No weź zrób.
Jak co roku.
Jakiego iPhone'a wybrać?
Pomóż ludziom.
Aktualizację. No nie bądź parówa.
No powiedz.
Dobra, już, już. Okej, okej. Jakiego iPhone'a wybrać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Kłaniam się. Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan, w materiale sukcesywnie przygotowywanym raz w roku, w ramach którego omawiamy sobie, jakiego iPhone'a wybrać w danym roku. Ja wiem, dla niektórych może się to wydawać temat oczywisty, natomiast też pamiętajcie, że nie każda osoba, która ogląda ten kanał, ostatecznie już przeszła na iPhone'a i używa iPhone'ów od wielu, wielu lat. Dlatego też prosiłbym o trochę empatii względem innych widzów i posłuchać, co ja rzecz jasna subiektywnie mam do powiedzenia na ten temat. No i też zaznaczam, że jest to drugi materiał, w ramach którego będzie konkurs, tym razem konkurs na dofinansowanie pięćset plus. Postanowiłem, że w grudniu, żeby ofiarować coś od siebie, tym razem nie jednej osobie w miesiącu, a dwóm osobom w miesiącu. Postanowiłem, że te tysiąc złotych podzielę na dwa razy pięćset, ale o tym już pod koniec dzisiejszego materiału. No i też zaznaczam, że aktualnie trwa jeszcze konkurs, w ramach którego macie do zgarnięcia bardzo fajne, nie da się ukryć, dosyć, czy ja wiem, luksusowe produkty od marki twelve Solve, które rzecz jasna tutaj pozostawiam link, możecie sobie wybrać i dodatkowe cztery osoby również będą miały możliwość zgarnięcia. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy do tematu najważniejszego, mianowicie jeżeli chodzi o same iPhony. Temat wydaje się dla wielu może prosty, dla innych może mniej, natomiast prawda jest taka, że moim zdaniem, tak jak już zresztą mówiłem rok temu, uważam, że nie ma sensu pchać się w elektrośmieci, czyli w urządzenia, które były wydawane, nie wiem, pięć, sześć, siedem lat temu, bo to nie ma większego sensu. Po pierwsze, bateria w tych urządzeniach w większości przypadków jest trupem i będzie trzeba wydać dodatkowe pieniądze na odrestaurowanie tego urządzenia. Wyświetlacze również mogą nie być najlepsze, najprawdopodobniej będzie też miało przełożenie na to, że urządzenie mogło być rozbierane, mogło być naprawiane, co również ma też wpływ na I P sześćdziesiąt osiem, czyli ten szeroko pojęty certyfikat wodoszczelności. Ja osobiście uważam, że jest kilka urządzeń dosyć starszych, które można byłoby wziąć na spróbowanie, natomiast też ograniczajmy się proszę. Wiecie, doświadczenia z korzystania z iPhone'a na ten moment równają się mniej więcej na poziomie minimum średniopółkowego albo mocniejszego smartfona na Androidzie. Ten poziom już się bardzo zrównał. Natomiast wybierając telefony dużo, dużo, dużo starsze, które albo już nie mają aktualizacji do nowego wersji oprogramowania, no cóż, nie działają tak, jak można byłoby tego oczekiwać ze względu na procesor, ze względu na RAM. Ja sugeruję tego typu urządzenia pomijać. Doskonałym tego przykładem będą wszystkie urządzenia, które wyszły raczej już do iPhone'a dziesięć S i dziesięć S Max, również dziesięć R. Ja wiem, że te urządzenia dostały jeszcze w tym roku aktualizację do iOS osiemnaście, natomiast jestem też święcie przekonany, że w kolejnym roku, czyli no już w dwa tysiące dwudziestym piątym, nie dostaną wsparcia do nowego iOS dziewiętnaście, co przełoży się na to, że najprawdopodobniej z wielu dodatkowych funkcji nie będziemy mogli skorzystać. Dlatego też przejdźmy konkretnie wszystkimi modelami, na które uważam, że warto jest spojrzeć. Oczywiście w timeline'ie pozostawiam poszczególne moduły, przez które możecie się przerzucać, jeżeli zastanawiacie się nad jednym konkretnym modelem. Jedziemy. Jeżeli chodzi o iPhone S E, no dwa tysiące szesnaście to z racji tego, że to już jest bardzo stare urządzenie, bo w przyszłym roku będzie miało dziewięć lat, absolutnie nie polecam, choć stylistycznie wygląda fantastycznie. Jeżeli chodzi o S E drugiej generacji z dwa tysiące dwudziestego roku, no mam w domu po córce, ja również już na to urządzenie za bardzo bym nie patrzył optymistycznym okiem. Możecie, jeżeli są fani, zwolennicy tej bryły, mogą sobie spojrzeć jeszcze na iPhone'a S E dwa tysiące dwudziestego drugiego, natomiast też uważam, że jest to w jakimś tam stopniu wyrzucanie pieniędzy w błoto, tym bardziej, że okej, może to urządzenie nie jest drogie, bo kosztuje, no nie wiem, tysiąc złotych, dziewięćset złotych, może i kupicie taniej, jednak to nie jest urządzenie perspektywiczne i najprawdopodobniej po roku będziecie musieli już kupować nowe, bo to najpewniej nie spełni waszych oczekiwań. Natomiast przypominam też, że już w przyszłym roku, w marcu, najprawdopodobniej pod koniec marca, zostanie zaprezentowany nowy iPhone S E czwartej generacji dwa tysiące dwudziestego piątego. O nim zresztą mówiłem tutaj, za bardzo też się nie chcę powtarzać. Jeżeli ktoś zastanawia się nad tanim modelem, jak na Apple'a tanim modelem z dopiskiem S E, Special Edition, Smart Edition, Simple Edition, to gorąco zachęcam po prostu sobie poczekać do marca. Natomiast jeżeli nie interesują Cię modele S E, to przejdźmy zatem do modeli, które według mnie uważam, że są minimum warte rozważenia, a przynajmniej na rok, żeby sprawdzić tego iOS-a i czy faktycznie jest tak wspaniały, jak niektórzy użytkownicy tego systemu operacyjnego mówią. Jeżeli chodzi o iPhone jedenaście i jedenaście Pro, są to urządzenia, które już jakiś czas temu pojawiły się na rynku, bo był to rok dwa tysiące dziewiętnasty. Oczywiście iPhone jedenaście i jedenaście Pro mocno odbiegają od siebie. Już pomijam e, fakt rozmiarów, bo jedenastka jest większa, jedenaście Pro ma dodatkowy obiektyw, ma ekran O L E D, w przypadku jedenastki jeszcze nie było tego ekranu O L E D. Ja powiem tak, z doświadczenia, z jedenastek korzysta mój tata i mój teść. No wiadomo, są to już panowie sześćdziesiąt plus. Ten telefon jest wystarczający i myślę, że jeszcze spokojnie na rok, dwa powinien im posłużyć, nawet jeżeli nie będą mieli aktualizacji. W sensie w tym roku na pewno jeszcze jedenastka i jedenaście Pro dostaną aktualizację do iOS dziewiętnaście, natomiast w kolejnym roku, w dwa tysiące dwudziestym szóstym, już to urządzenie najpewniej przestanie być wspierane. Jeżeli chcecie sobie spróbować iOS-a i wydać naprawdę grosze jak na iPhone'a, no to na rynku wtórnym myślę, że można jeszcze sobie na chwileczkę spojrzeć na te urządzenia, natomiast dla mnie jest to totalne minimum, na które powinniśmy zwracać uwagę. Jeżeli chciałby ktoś coś więcej, no to wiadomo, można chociażby spojrzeć na iPhony dwanaście, dwanaście Pro, dwanaście Pro Max, no i jeszcze te dwanaście mini. Seria dwanaście mini, która została wprowadzona od modeli iPhone'a dwanaście i zakończona na trzynastkach, no jest trochę niedoceniana, natomiast no rynek zweryfikował i okazuje się, że te małe smartfony z przekątną tam lekko ponad pięciu cali nie cieszą się jakąś y, ogromną popularnością, co też miało przełożenie na to, że od modelu czternaście Apple zrezygnowało już z wersji mini na rzecz modeli z plusem. Dwunastka jak najbardziej, tym bardziej, że te ceny również spadły, aktualizacje tego smartfona będą najpewniej na kolejne dwa lata, więc to już jest takie urządzenie, które możesz stereotypowo wziąć sobie na dwa lata i zobaczyć, jak to będzie działać. To nieważne, czy mówimy o dwunastce czy dwanaście Pro, Wszystkie te urządzenia z serii dwanaście miały jeszcze ekrany sześćdziesięciohercowe. Ta Apple'owa rewolucja, jeżeli chodzi o ekran sto dwudziestohercowy adaptacyjny, pojawiła się dopiero od modeli trzynaście. Tutaj na wzór modeli dwanaście mamy cztery wersje. iPhone trzynaście mini, trzynaście, trzynaście Pro i trzynaście Pro Max. Wiadomo, trzynaście Pro Max i trzynaście Pro. Moim zdaniem są to naprawdę bardzo, w dalszym ciągu bardzo dobre urządzenia, tym bardziej, że już mają te ekrany sto dwudziestohercowe. Może nie mają tej pastylki w postaci dynamicznej wyspy, natomiast mają notcha, mają solidne aparaty fotograficzne, nadal wydajny procesor, który bez problemu powinien wystarczyć na kolejne trzy lata, a jeżeli ktoś nie oczekuje nie wiadomo czego, jeżeli chodzi o ekrany sto dwudziestohercowe, może sobie spojrzeć jeszcze na linię trzynaście bazową i trzynaście mini, choć zaznaczam, modele mini nie cieszą się dobrą sławą, jeżeli chodzi o baterię. Tu może być problem i najprawdopodobniej przy używanym telefonie, jeżeli bateria nie została wymieniona w autoryzowanym serwisie, no to ta bateria będzie jechać łeb na szyję, więc miejcie to, moi drodzy, na uwadze. Te miniaki są fantastyczne pod względem konstrukcji i rozmiaru, ale jednak ma to przełożenie na baterię, nawet uwzględniając fakt, że w jednym i drugim urządzeniu mamy częstotliwość odświeżania na poziomie tylko i wyłącznie sześćdziesięciu herców. Cóż, modele trzynaście i trzynaście Pro to nadal bardzo solidne telefony. Prawie tak samo solidne jak partner mojego kanału, polscy cyrulicy z Katowic, których produkty mogą okazać się dla Was fantastycznym, jakościowym i przystępnym cenowo prezentem na święta. A te przypominam już za chwilę. Pamiętajcie, że z kodem nieantyfan dwa tysiące dwadzieścia cztery otrzymujecie jak zawsze, na zawsze dwadzieścia procent rabatu na cały asortyment. No i warto też w tym miejscu wspomnieć, że poza fantastycznymi olejkami do brody i wąsa, kremami czy kartaczami, cyrulicy mają także swoją linię perfum Rogue i nadchodzącą zupełną nowość w postaci perfum Bourboneska. Dla mnie od lat połączenie whisky i kawy to coś wspaniałego, dlatego też do dwudziestego czwartego grudnia perfumy będą dostępne taniej o trzydzieści procent. Zatem gorąco zachęcam wpaść i już teraz przygotować się na prezenty świąteczne. Polecam z całego serca, nie tylko ze względu na wieloletnią współpracę, ale ze względu na to, że sam od lat korzystam z tych produktów. Koniec lokowania. Dobrze, szanowni państwo, przechodzimy do modeli, które według mnie są tymi najbardziej opłacalnymi, jeżeli chodzi o ceny. Jestem też świadomy, że te modele coraz częściej jest dostać nowe i one tutaj już też się ograniczamy do niewielkiej ilości, szczególnie jeżeli mówimy o modelach Pro i Pro Max. Jeżeli chodzi o czternastki, one w dalszym ciągu są dostępne na stronie oficjalnej Apple'a. Czternastki możecie kupić. I cóż, moim zdaniem, patrząc tak obiektywnie, stosunek cena-jakość, seria czternaście na ten moment okazuje się najlepszym, najbardziej opłacalnym produktem, jeżeli chcecie wybierać iPhone'a. Natomiast pamiętajcie, że na wzór wszystkich innych modeli jeszcze dotychczas do tego roku, modele bazowe czternaście i czternaście plus posiadamy ekrany sześćdziesięciohercowe, dwa obiektywy jak zawsze, A modele Pro, oczywiście są to pierwsze urządzenia, które posiadają już dynamiczną wyspę. Wiem, że są zwolennicy tego typu rozwiązania od Apple'a. Mnie to jakoś za bardzo nie ziębi, nie grzeje. Tak, czternaście Pro, czternaście Pro Max, czternaście czy czternaście Plus. Pod względem opłacalności moim zdaniem są to jedne z najlepszych, najbardziej sensownych pod względem cenowym urządzeń, które też na pewno będą wspierane przez te minimum trzy lata, zatem wybierając jeszcze ten telefon, możesz mieć telefon na trzy lata, a z doświadczenia wiem, patrząc po swoich widzach, po swoich znajomych, ludzie kiedy wybierają już telefon, nieważne czy mówimy o iPhone'ie czy Androidzie, najczęściej jest tak, że wybierają go na od minimum dwa do nawet czterech lat, więc zatem tutaj jest ten złoty środek trzech lat, taka czternastka może być dla Was bardzo ciekawą opcją wyboru. Przechodząc następnie do modeli piętnaście, które na ten moment jeszcze piętnastki jesteście w stanie kupować, natomiast coraz mniej jest modeli Pro, w sensie to jest wiadome, tak? W momencie, kiedy Apple wydaje nowe urządzenie z dopiskiem Pro, wycofuje ze swojego portfolio modele wcześniejsze Pro, zatem już teraz powoli, małymi krokami jest problem z kupowaniem modeli piętnaście Pro bądź piętnaście Pro Max, a jestem też święcie przekonany, że za kilka ładnych miesięcy te urządzenia zostaną wycofane i bardzo ciężko będzie je dostać, przynajmniej nowe z fakturą, będziemy najpewniej musieli się bawić na rynku wtórnym. Modele piętnaście Pro i piętnaście Pro Max są to jedyne iPhony, które oficjalnie dostaną pełne wsparcie Apple Intelligence, a Apple Intelligence, z tego co się mówi, w kwietniu ma się pojawić w Unii Europejskiej, natomiast zaznaczam, że nie mamy pewności i gwarancji, że wsparcie Apple'owej inteligencji będzie również obowiązywać Polskę, a jeżeli będzie obowiązywać Polskę, to tylko i wyłącznie w języku angielskim, a tak jak już zresztą mówiłem też w ostatnich, w jednym z ostatnich materiałów, to może być problem dla osób komunikujących się głównie za sprawą wiadomości tekstowych, głosowych, mailowych po polsku, tak? Bo można znać angielski, natomiast to będzie mocno kolidować z tym, w jakim języku my się porozumiewamy najczęściej przez iPhone'a. Natomiast jeżeli chodzi o modele piętnaście i piętnaście plus, z racji tylko, tylko sześciu gigabajtów RAM, Apple oficjalnie powiedziało, że te urządzenia nie będą wspierane, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję od Apple'a. Zatem jeżeli już patrzycie również na to, perspektywicznie mimo wszystko będzie lepiej wybrać modele piętnaście Pro i piętnaście Pro Max. W tym roku również pojawiły się cztery modele, modele szesnaście, szesnaście Pro, szesnaście Plus i szesnaście Pro Max. Sytuacja wygląda analogicznie do zeszłego roku, w sensie do modeli piętnaście, z wyjątkiem tym, że modele szesnaście i szesnaście Plus będą wspierane przez Apple Intelligence. Wszystko wynika to z tego, że do tych bazowych modeli dołożono również osiem gigabajtów RAM. Testując sobie i przygotowując recenzję iPhone'a szesnaście, uważam, że gdyby tam wrzucono te sto dwadzieścia herców, naprawdę byłoby to fantastyczne urządzenie, któremu niczego nie brakuje, a jednocześnie ma zachowaną w tym roku jeszcze lepszą cenę, no bo siłą rzeczy to jest cena ile?
trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zatem moim zdaniem, no jak na iPhone'a, jak na Apple'a i urządzenie, które będziesz mógł najpewniej korzystać z niego przez kolejne pięć sześć lat, to jest spoko cena, no jednak tych stu dwudziestu herców nie ma i to może dla niektórych być problem. Zatem na ten moment podsumowując, co można byłoby polecić, zanim jeszcze jednak przejdziemy do tego, co nadchodzi w przyszłym roku. S E dwa tysiące dwudziesta druga generacja raczej nie, dwa tysiące dwudziesty drugi mimo spoko ceny też raczej za bardzo nie polecam, choć jeżeli jesteś fanem tej konstrukcji, tej bryły z dwa tysiące czternastego roku, to proszę bardzo, najpewniej osobom starszym może coś takiego odpowiadać. Jeżeli chodzi o iPhony, no jedenastka to jest totalne minimum raczej na rok z jedenaście Pro, dwunastka na dwa lata takie złote optimum, żeby poużywać sobie iPhone'a. Trzynastki jak najbardziej spoko, z naciskiem na trzynaście Pro, jeżeli znajdziecie w fajnej cenie z rynku wtórnego. Natomiast taki złoty środek to tak jak już mówiłem, seria czternaście, czternaście, czternaście plus, czternaście Pro i czternaście Pro Max. Na piętnastki można spojrzeć, natomiast tak jak mówię, z piętnastkami Pro jest ten problem, że niedługo zostaną oficjalnie wycofane już nawet te stoki magazynowe, które być może jeszcze są zapchane w niektórych sklepach, zostaną wyzerowane i pozostaną nam już tylko i wyłącznie telefony z rynku wtórnego. No i seria szesnaście, która dla osób, no wiadomo, które chcą mieć urządzenie jak najdłużej i nie chcą się martwić o to, że za dwa czy trzy czy cztery lata będzie trzeba wymieniać telefon, no to myślę, że jest to seria dla nich. Natomiast też pamiętajcie proszę, że w przyszłym roku to jest no, no niemal w stu procentach pewne, bo już od dłuższego czasu się o tym mówi, seria siedemnaście mocno się zmieni. Najprawdopodobniej zniknie model siedemnaście plus. Zamiast siedemnaście plus będziemy mieli tego cienkiego iPhone'a siedemnaście R, który dla mnie osobiście jest bezsensowny, bo telefon będzie drogi, on może być nawet droższy od modelu szesnaście Pro Max, którego cena to jest około tam sześć i pół tysiąca złotych, więc tutaj możemy dobić nawet do siedmiu tysięcy złotych. Natomiast tak jak mówiłem, tam będzie bardzo dużo cięć związanych z ograniczeniami związanymi z tą grubością, bo tam ma grubość być urządzenia około pięć milimetrów, to jest bardzo mało. Będzie jeden obiektyw, będzie malutka bateria. To jest designerski produkt, który jest stawiany ponad funkcjonalność, więc ja no teraz z perspektywy tego jeszcze przed premierą nie za bardzo widzi mi się to urządzenie. Będzie model siedemnaście bazowy, który już będzie miał adaptacyjne sto dwadzieścia herców na wzór e, modeli z dopiskiem Pro, no i standardowo modele Pro, siedemnaście Pro i siedemnaście Pro Max, nie wiem, może Apple nazwie je Ultra, e, tak czy siak premiera będzie we wrześniu. No i też przypominam, że pod koniec marca będzie też premiera nowego S E czwartej generacji, zatem jeżeli ktoś faktycznie zastanawia się nad najtańszym iPhone'em, a chce mieć tę wersję z dopiskiem S E, no to sugeruję poczekać jeszcze te trzy miesiące, no z perspektywy, kiedy nagrywam dla Was ten materiał, mamy połowę grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to po prostu poczekajcie sobie, bo może być to fajna opcja dla osób, które nie oczekują nie wiadomo jak dużych zmian, a jednocześnie chcą mieć taniego iPhone'a z wydajnym procesorem, no to może być to urządzenie po prostu dla nich. I tak mniej więcej, moi drodzy, prezentuje się moje zdanie, moja opinia na temat wyboru iPhone'a na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. A jakie wy macie spostrzeżenia na temat wybrania konkretnego modelu iPhone'a? Ja wiem, najlepiej żadnego. To użytkownicy Androida jasno odpowiedzą, ale pamiętajcie proszę, że jest możliwość, na swoim przykładzie mogę powiedzieć, jest możliwość bez problemu używania telefonu na co dzień z Androidem i z iOS-em. Ja jestem tego doskonałym przykładem. Dla mnie te smartfony, te dwa systemy świetnie się uzupełniają i z tego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Ale wracamy, moi drodzy, do drugiego rozdania na grudzień, mianowicie dodatkowe pięćset plus, o, brzmi to znajomo, dodatkowe pięćset plus, w ramach którego możecie sobie wybrać produkt ze sklepu Komputronik, jakikolwiek chcecie. Zawsze powtarzam, nieważne czy za pięćset, za tysiąc, za dwa, za pięć tysięcy złotych. Ja ze swojego prywatnego portfela dokładam Wam pięćset złotych do zakupu. Wszystkie szczegóły dotyczące tego rozdania macie w opisie pod materiałem, zatem jeżeli ktoś jest z Was zainteresowany wzięciem udziału w tym konkursie, wiecie, weźmiecie w tym rozdaniu, możecie też spojrzeć na materiał na temat ostatnio wrzucony szesnaście Pro po trzech miesiącach recenzja, tam też jest to rozdanie, to wiadomo, szanse są dwukrotnie większe. Cóż, byłoby to chyba z mojej strony wszystko, na pewno jeszcze będziemy się widzieć w jakichś filmach w kolejnych tygodniach, więc jeszcze życzeń noworocznych i świątecznych nie będę Was składać, zatem pozostaje mi nic innego jak podziękować serdecznie Ci, mój drogi, moja droga, za obejrzenie tego filmu do końca. My widzimy się za kilka dni. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!